Zadanie pierwsze. Dla każdej dodatniej liczby a iloraz a w potędze minus dwie i sześć dziesiątych przez a w potędze jeden przecinek trzy dziesiąte jest równy. I moi kochani, korzystam tutaj ze wzoru. Drugi temat w kartach maturalnych, strona pierwsza, potęgi pierwiastki. Mamy taki świetny wzorek. A w potędze r przez a w potędze s równa się a w potędze r minus s. Zatem po prostu jak mamy iloraz, to odejmujemy, czyli jak mamy iloraz i mamy w podstawie tą samą liczbę, czyli a i a tutaj, i jak mamy różne potęgi, to po prostu musimy je od siebie odjąć. Zatem naszym r będzie minus dwa i sześć dziesiątych przez jeden i trzy dziesiąte. Zatem a w potędze minus dwa i sześć dziesiątych minus jeden i trzy dziesiąte równa się a i w potędze minus trzy i dziewięć dziesiątych. Więc odpowiedź A.